Dzwonię do ciebie już tyle lat. Stoję u twych drzwi.
Witam, piękna młoda kobieto, mogę wejść?
Ale ja nie mogę nikogo wpuszczać, krasnoludki mi zabroniły.
A ja jestem miłą, starszą panią, przyniosłam pani jabłko. Jabłka.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Proszę, proszę się poczęstować.
Dzięki. Nara.
Światło zgaś, zamknij drzwi.
Jak ja mam upaść? Daj mi krzesło.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek.
Zjeść czy nie zjeść? Oto jest pytanie. A zjem sobie.
Jedno z nas będzie dziś nieprzytomne.
Ona poszła inną drogą.
Tak myślisz? Sprawdzę.
Ona poszła inną drogą, nie wiem gdzie.
Nie ma pulsu. Chociaż nie. Tak delikatny bardzo. Śnieżka, obudź się. Śnieżka.
Przynieść wody?
Co się stało?
Nie płacz, kiedy odjadę.
To jest dramatyczna scena.
Jabłko! Może to było zatrute jabłko?
Chcesz gryza?
No widzisz, jakie żółte się zrobiło?
Posmakuj.
Może ona połknęła robaka.
Weź posmakuj, Artur. Czekaj, to jest sprawdzę. Dlaczego? Ale nie.
Ty nie masz jeść tego jeszcze.
Wstań, rusz się, Zenek, śnieg na dworze. Mówię wstań, bo będzie gorzej. Zenek, wstań, bo ci przyłożę. Wstań, Zenek, wstań.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Nie ma już nic, nic, nic.